Siema widzowie, witam was na moim kanale w odcinku z fangame'u FNAFa o nazwie FNAF Open Source. Ogólnie to nagrywam ten odcinek drugi raz, ponieważ pierwsze nagranie całkowicie mi się popsuło, wszystko było pogliczowane, na nim wszystko się zacinało, o to mi chodzi głównie. Ale tak, jeżeli chcecie więcej fangame'ów FNAFa, zostawcie suba oraz łapkę w górę, a ja nie będę przedłużał i postaram się na szybko wytłumaczyć, o co w tym chodzi. Więc tutaj mamy różne ustawienia dotyczące Custom Nighta, bo tylko on tutaj jest, nie ma tutaj normalnych nocy. I ja w tamtym odcinku, który się popsuł, dałem sobie wszystkich tutaj na 5, czyli dodałem Balloon Boya i Golden Freddy'ego. I teraz jeszcze z Puppetem oczywiście są standardowe ustawienia dotyczące FNAFa, więc zagramy sobie na tych ustawieniach właśnie. I teraz postaram się wytłumaczyć na szybko, jak to wszystko tutaj działa w tym fangame'ie, bo jest trochę inny od FNAFa dwójki. Więc tak, mamy tutaj biuro, które widać, że jest całkowicie odnowione. Tutaj mamy mangle, na którą trzeba świecić co jakiś czas latarką. I na tych kamerach tutaj i tutaj prawdopodobnie, jeszcze nie wiem, czy na jakichś innych też, pojawiają się Withered animatrony, które są tutaj. I świecimy latarką przez jakiś czas, dopóki nie znikną. Jakby one działają jak jakieś takie fantomy, można powiedzieć, duchy, ale tutaj mamy zwykłego Toy Bonniego, więc on nic nie zrobi, dopóki nie przyjdzie do biura, więc tak, Mangle jest tutaj i no, można w sumie zaczynać grać już. I tutaj mamy Freddy'ego, o którym mówiłem, Withered Freddy, i poświeciliśmy na niego latarką i on się cofnął do Parts and Service, dokładnie tutaj. I prawdopodobnie Boniat zniknął, ale jeszcze na Foxy'ego trzeba uważać, bo Foxy działa jak w normalnym FNAFie. Mamy tutaj Withered Chicę, na którą też sobie poświecimy i jakieś glitche. Jeszcze za bardzo nie ogarniam też Golden Freddy'ego, ale chyba trzeba założyć kamerę, a nie maskę. Tak mi się wydaje, bo zakładałem maskę, to on nie znikał i zdejmowałem maskę, to jumpscarował mnie i... O, mamy Withered Foxy'ego i zabierał mi prawdopodobnie dostęp do używania maski, bo nie mogłem jej założyć potem. I mamy Withered Freddy'ego ponownie. Chicę też. Jeszcze nie było Withered Boniacza, więc... Aj. Skupię się na gameplayu. I o Mangle zapomniałem totalnie. Nie, nie maska, nie maska, kamera, dokładnie. Już bym to zepsuł.
Muszę też pilnować tutaj wszystkiego. I muszę teraz, nie mogę teraz o Mangle zapomnieć, bo będzie ciężko. To jest jej ostatnia faza jakby, ona już potem wychodzi i pojawia się tutaj jakby, wychodzi z takiej, no po prostu ze ściany, nie wiem, jak to powiedzieć. Z tamtego miejsca, nie wiem, czy tam jest jakiś went, chyba jest. Jest? Nie wiem. Ale muszę na nią szybko zaświecić, jak tylko się da, jak najszybciej. Ogólnie to najlepsze są animacje, gdy Toy Bonnie albo Toy Chica jest w wencie, gdy zakładam maskę, to wtedy jest taka fajna animacja. O, albo Toy Freddy właśnie. To będzie jedna z lepszych animacji. No. Tylko teraz Toy Chica. I nie zdążę na Mangle. Nie zdążę na Mangle. Jezu, obydwoje naraz. Udało się? Withered Freddy. Chyba mi się udało. Ale obydwoje naraz to mi się jeszcze nie zdarzyło w ogóle. Ja w tą grę grałem już sobie kiedyś, bo gra ma chyba z 2 lata, tak mi się wydaje. Co na niego zrobić trzeba? Chyba po prostu nic. Na Mangle, na Mangle. Mamy Foxy'ego. Lisiasty sobie poszedł. Skupmy się na rozgrywce. Już bym znowu zepsuł. I tam jest tutaj Freddy, który za chwilę mi tutaj przyjdzie. I mamy Withered Freddy'ego też. Szybko, Freddy. Nie, jeszcze nie. Nie atakuje. Atakuje. Okej. Foxy będzie czy nie będzie? Nie ma Foxy'ego. Szybko na Mangle trzeba zaświecić. A ogólnie te Withered animatrony jeszcze nie wytłumaczyłem, jak działają, ale one działają w taki sposób, że jeżeli szybko nie poświecimy właśnie na nie latarką, to one pojawią się w biurze. Na przykład miałem taką sytuację z Withered Bonnim kilka razy. Z innymi Witheredami nie, bo udało mi się na czas na nich zaświecić, ale na przykład taki Withered Bonnie to w ogóle tu się nie pojawia. On nie ma go, ej. Co jeśli on jest na innej kamerze i ja tego nie wiem? Mangle. Dobra. Ja się boję, że ten Withered Bonnie może być na innej kamerze i po prostu teraz coś zepsuję. Ale widziałem już Withered Freddy'ego. Ale myślę, że będę mówił... No i nie zdążyłem.
Fajnie. Withered Chica. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Jeżeli się nie uda, to po prostu skończę ten odcinek, bo to jest taki odcinek taki o, żeby był. Nie zamierzam tego przechodzić. Tylko tym razem pilnujmy Mangle, bo będzie źle. Dobra. Najwyższy poziom ogólnie to tutaj jest po 10. inteligencji tych animatroników, ja gram na 5. Normalnie we FNAFie jest 20 najwyższy poziom, a po 10 jest gwiazdka, taki poziom. Poziom star, tak to się nazywa chyba. I to jest najtrudniejszy poziom. I widziałem Withered Bonniego już. Wcześniej go w ogóle nie widziałem w tamtej rozgrywce i już się nauczyłem, co robić na Golden Freddy'ego. Ale Chica też tutaj jest. Więc szybciutko. I nie wiem, o co chodzi tutaj. Ale to prawdopodobnie Balloon Boy blokuje dostęp do tej kamery, bo cały czas dźwięki Balloon Boya są, gdy wchodzę na tą kamerę. Ale zapomniałem o Mangle, ale na szczęście na czas zareagowałem. Czuję się jak jakiś speedrunner, gdy tak szybko wszystko robię. Okej. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy na tego Golden Freddy'ego tutaj, gdy on jest w wentylacji i o co chodzi z tymi glitchami, to ja nie mam pojęcia. Ale czy na tego Golden Freddy'ego, co jest w wentylacji, trzeba zrobić cokolwiek? Czy po prostu olać to, bo nie wiem. I Mangle już zaczęła wychodzić. Okej. Cyk. Foxy. Okej. Mam nadzieję, że uda mi się to przejść, bo bateria jest na 60% i druga AM, więc coś się obawiam, że się nie uda.
Nic się nie dzieje jak na razie. Tak dosłownie nic.
Hi. Hello.
Ej, pustka totalna. Czemu jest tak pusto?
Hi.
Ej, nie ma animatronów. Dobra, jest Boniacz. Dobra, jest Foxy. Jest Toy Freddy. Tylko że nie zdążę na Mangle zaświecić. I no. Może się to źle skończyć, ale szybko zdejmuję tą maskę. Sprawdzam, czy tu nikogo po bokach nie ma. I Mangle, zaświeciłem na ciebie, nie wychodź. Dobra, tutaj, szybciutko. Golden Freddy. Jestem ciekawy, czy dałbym radę przejść poziom Star, ten z gwiazdką. Wiecie co? Zostawcie łapki w górę, jak będzie ich dużo pod tym filmem. I nie udało się niestety, bo Withered Boniacz tutaj też jest. Ja nie mam pojęcia, gdzie on niby był. Ja nie mam pojęcia, gdzie on niby był, ale jak zostawicie dużo łapek w górę pod tym filmem, to postaram się przejść poziom Star. Bo ta gra jest serio mega dobra. Taka, nawet bym powiedział, lepsza od FNAFa 2, bo tak bardziej... To wygląda tak bardziej, lepiej zrobione wszystko jest. I dobra, ja będę kończył ten odcinek, mam nadzieję, że się podobał. I jeżeli chcecie zobaczyć poziom gwiazdkowy Star, zresztą wam go pokażę teraz, jak to wygląda. Mal Max. To wygląda w taki sposób, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, zostawcie dużo łapek w górę. Nie podam określonej ilości, bo nie wiem, ile na ten kanał tak będzie ogólnie łapek w górę, a ile jest dużo, a ile mało na ten kanał, więc no. Zostawiajcie łapki po prostu pod tym filmem i nagram dla was ten tryb, jak go postaram się przejść. Ja się żegnam i cześć.